Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj, jak już wiecie, <laughs> w zasadzie dwie marki, bo mamy Bell, najnowszą serię taką letnią, owocową, prześliczną i kosmetyki z PAESE kremowe. No to tak po kolei. Seria z Bell. Mamy kolekcję, która składa się z kilku rzeczy do makijażu twarzy oraz makijażu ust. Tak, tak, niczego nie pominęłam. W skład tej kolekcji wchodzą rozświetlacz, taki brzoskwiniowy, przepięknie pachnący, i puder o zapachu mango, puder sypki. Mamy również mgiełkę, taką mgiełkę mojito i bazę do makijażu twarzy, bazę truskawkową. No i usta. Do ust mamy dwie kategorie kosmetyków, bo pomadki, takie matowe pomadki w płynie oraz transparentny błyszczyk, który ma SPF 15. To jeśli chodzi o kosmetyki Bell. Natomiast mam tutaj jeszcze trzy kosmetyki od PAESE, tak jak Wam wspomniałam przed chwileczką, kosmetyki kremowe, bo to jest bronzer i dwa róże. Słoiczki prezentują się tak. Tutaj mamy bronzer, pudełeczko, opakowanie i sam słoiczek. Jeśli chodzi o pojemność, to tu jest 12 gramów, no i bronzer jest zdecydowanie większy niż na przykład róż, zobaczcie, bo różu mamy ile, już Wam mówię, 4 gramy. No to taka znacząca różnica, proszę bardzo. Bronzer i róż. Oba róże wyglądają tak samo, różowy i pomarańczowy, jedynka i dwójka. No i to wszystko. To dzisiaj będziemy testować, tym się będziemy zajmować. To będzie film taki, wiecie, z serii Pierwsze wrażenie, czyli zrobię makijaż i opowiem Wam o swoich odczuciach, jak się te kosmetyki zachowały, no i oczywiście jak się nimi pracowało, przyjemnie, nieprzyjemnie i tak dalej. Wiemy, o co chodzi. Ok, jeśli jesteście ciekawi, jak się nasza nowa kolekcja z Bell spisze i jak zachowają się kremowe kosmetyki z PAESE, to zapraszam do oglądania. Startujemy oczywiście od tej bazy Frozen Strawberry Margarita. I to ma być baza chłodząca i rozświetlająca. Chyba pojemność, tak, sprawdziłam pojemność, bo te bazy z Bell zawsze mają 20 gramów i ta <laughs> również ma 20 gramów. To może być plus, zależy jak się na to spojrzy. O, baza wygląda tak. Ja wycisnę jej troszeczkę więcej, chcę zobaczyć, czy ona pachnie jakoś truskawkowo. Nie wiem. Nie czuję, może delikatnie, ale to jest takie bardzo, bardzo delikatne. Ma taki lekko różowawy kolor. Właściwie na dłoni wydawało mi się, że jest bardziej biała, ale teraz jak ją, wiecie, nałożyłam na twarz, to taka jest różowawa. No i zdecydowanie rozświetlająca. Zobaczcie, to nie jest takie bardzo, bardzo mocne glow, ale baza rozświetlająca jest i to widać. Czyli zadowolone będą, wiecie, takie szare, zmęczone cery. Ja sobie jeszcze troszeczkę dołożę. Tak, tu na boki twarzy.
I ma być chłodząca też, tak? Na razie jakiegoś tam super schłodzenia nie czuję. No słuchajcie, czuję, że mam coś takiego chłodnego na twarzy, ale to tak jak się nałoży każdy żel, każdy podkład, no to to pierwsze odczucie jest takie chłodne, bo mamy coś mokrego na buzi, więc jakby to jest takie normalne. Natomiast nie wyczuwam tu jakiegoś dodatkowego schładzania. <laughs> Nie ma dodatkowego schładzania, niczego takiego nie czuję. Może jeszcze sobie tu troszkę dołożę i zobaczymy. Ja wiem. Może troszeczkę. Potrzymam to jeszcze trochę na buzi, popracuję sobie ta baza i zobaczymy, może się coś takiego chłodzącego pojawi, jakieś takie odczucie, ale na razie nie. <laughs> W każdym razie, baza przyjemna, słuchajcie, no bazy z Bell, myślę, że nie wiem ile ich już przetestowałam. Myślę, że ta również się sprawdzi. Głównym jej zadaniem ma być to, aby utrzymała makijaż i tu jakoś nie mam większych obaw, myślę, że spokojnie się tutaj makijaż na niej utrzyma. Baza się troszeczkę lepi, tak w sam raz powiedziałabym, bardzo przyjemnie. No i czegoś takiego dodatkowego, chłodzącego nadal nie czuję, więc tutaj nie wiem, może po prostu u mnie to jest jakieś takie niewyczuwalne, może za mało jej nałożyłam, nie umiem powiedzieć. Daje przyjemne takie uczucie nawilżenia, ale to nie jest takie chłodne uczucie. O, wiecie o co chodzi. <laughs> Ok, baza niech sobie tutaj pracuje. Wśród tych rzeczy do makijażu ust mamy błyszczyk. To jest błyszczyk z SPF-em. O, jeszcze Wam raz tak z bliska pokażę. No i chociaż to nie jest jakiś olejek do twarzy, to ja sobie go na razie nałożę, żeby coś na tych ustach tutaj było, a przy okazji zobaczymy, jak on wygląda na ustach, czy ma jakiś zapach i tak dalej. Oj, ma zapach. Słodki, owocowy, wydaje mi się, że taki truskawkowy, ale Crushed Ice, 01 Crushed Ice, tak się nazywa, więc truskawkowego niczego w nazwie nie ma, ale wyczuwam tutaj coś truskawkowego, a w każdym razie owocowo-słodkiego. O! On jest taki olejkowy. Transparentny błyszczyk do ust z SPF 15. Jest bardzo przyjemny i właśnie nie taki typowo błyszczykowy, klejący, tylko raczej w konsystencji przypomina olejek. Gdybym nie wiedziała, że używam czegoś, co nazwano błyszczykiem, pomyślałabym, że nakładam sobie olejek. No ale to tak na marginesie. Nie, to nawet dobrze. Jeśli chodzi o mnie, to okej. Teraz wypadałoby nałożyć podkład i korektor, to na szybko nałożę sobie tutaj rzeczy z Glam Shopu. <laughs> Tu mam podkład Klasyk Oliwkę i tu jest korektor numer 2. Na szybciutko nakładam te dwie rzeczy i bierzemy się za kosmetyki kremowe z PAESE.
Podkład, korektor nałożone. W zasadzie po tej bazie bezproblemowo się to rozprowadziło. Bardzo ładnie, tak gładko. No myślę, że baza będzie w porządku. No i teraz oczywiście czas wziąć się za te kosmetyki kremowe z PAESE, czyli mam tutaj dwa róże, tak jak widzieliście, i bronzer. Bronzer Tan Kissed to jest 01, czyli ten jaśniejszy. O, słoiczek wygląda tak. Natomiast sam bronzer, o, dodatkowego żadnego zabezpieczenia nie było, po prostu po otwarciu wieczka mamy od razu produkt. Tak jak mówię, to jest ten jaśniejszy odcień. Jest chłodny, taki typowo konturujący, bardzo ładny. Powiedziałabym, że to jest taki zimno-kakaowy kolor. A w ogóle zaraz Wam swatch zrobię, bo to też inaczej. Zrobię Wam za chwileczkę swatch, tylko może już sobie rozprowadzę tutaj na twarzy. Jeszcze sobie trochę dołożę. Ta jedynka jest dość delikatna. Ja tak się tutaj bawię i tak wiecie, dokładam, dokładam po trochu, ale jeżeli macie bardzo bladziutką cerę porcelanową, to myślę, że spokojnie krzywdy sobie nią zrobić nie można. Zobaczcie, o, no na razie wygląda to tak. Tutaj pod kość policzkową nawet jeszcze sobie dołożę troszeczkę. Troszkę pod brodę. Bardzo ładny kolor. Bardzo ładny kolor i powiedziałabym, że sam bronzer nie jest problematyczny w użytkowaniu, w sensie wiecie, że nie rozciera Wam się jakoś tak tępawo. Jest miękki, bardzo poddatny, taki plastyczny. No muszę to oczywiście porozcierać wszystko, ale kolor już widzicie, tak chłodny, dość jasny, <laughs> dość jasny i niekłopotliwy w związku z tym. No i rozciera się bardzo, bardzo miękko. No przyjemny kosmetyk. Tylko właśnie, coś mi tutaj tak zapachniało dziwnie i to jest to. Pachnie dziwnie, niezbyt przyjemnie. Po nałożeniu zapachu nie czuć, ale w słoiczku tak. Wygląda to w ten sposób. Jeszcze sobie może tu troszkę rozprowadzę. O. Wygląda ładnie. Takie eleganckie konturowanie można sobie nim zrobić. Ja sobie potem oczywiście dodam jakiegoś bronzera troszeczkę, tak żeby to lekko ocieplić, ale do konturowania jak znalazł. Myślę, że jeśli chodzi... A, zakręcam już, a miałam Wam <laughs> zrobić swatch. Myślę, że jeśli chodzi o konsystencję, to i bronzer, i róże będą miały podobną. Bardzo mięciutkie jest, no przecudowne. I tutaj Wam robię, o, tu dobrze widać, że jest, widzicie, chłodny.
Taki właśnie chłodny, kakaowy kolor. Bardzo fajny. No i dwa róże. 01 to jest ten bardziej różowy, a pomarańczowy to jest dwójeczka. Zacznijmy od jedynki. No to może od razu też Wam tu swatche zrobię. O, po otwarciu wygląda to tak. Są super miękkie. Taki ładny, zgaszony róż to jest. Może jeszcze go tutaj dołożę. O. Powiedziałem, że to jest ładny, zgaszony róż w takim lekko wiśniowym odcieniu. Super. No i ten pomarańczowy, czyli dwójka. Mamy coś takiego, bardzo ładny koralowy kolor. <laughs> Tu. No i tuż obok, żeby było porównanie. Kolory są absolutnie przepiękne. Dzisiaj nałożę sobie tę jedyneczkę. Jakiś by mi się tu pędzelek zbity, gęsty przydał. O, czyli ten brudny róż. No i popatrzmy. No i tak jak Wam powiedziałam, konsystencja ta sama jak w wypadku bronzera. Taka super mięciutka. Chyba <laughs> przedobrzyłam. Zaraz to rozetrę, ale przynajmniej kolor uchwycicie. Zresztą potem jak się przypudruje, to myślę, że dołożę bronzer, to też się to, wiecie, troszeczkę pozakrywa. To jest tak w wypadku każdego różu czy rozświetlacza. No wiecie, jakiegoś kremowego kosmetyku, jak go nakładamy bezpośrednio na podkład, a potem idą jeszcze na to kosmetyki pudrowe, to wiadomo, że to się troszkę zakryje. O, ale kolor jest widoczny, jest, no po prostu jest śliczny. To jest jedynka. Taka wisienka. No i teraz wypadałoby to przypudrować i oczywiście utrwalić korektor, bo tego również nie zrobiłam. I tu już zabieramy się za tę cudowną, pięknie pachnącą serię od Lovely. I w ruch idzie puder mango. Puder i zresztą ten szybki rozświetlacz, one były zabezpieczone taką folijką. Wysypało mi się to. <laughs> Były zabezpieczone taką folią. Ja oczywiście tę folię zdjęłam. I tak, puder jest taki żółciasty. Wygląda w sumie jak puder bananowy. Pachnie bardzo ładnie, choć nie wiem, czy do końca to jest mango, ale pachnie ładnie, tak owocowo. Jak się tak więcej w jedno miejsce nałoży, to widać żółty kolor, ale po roztarciu wydaje mi się, że tego nie będzie widać. W każdym razie no, ma takie właściwości silnie matujące, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy on będzie dobry pod oko, bo sobie, wiecie, utrwalę korektor i potem mi się tutaj taka zrobi nieładna plama matowa, a nie chcę pod okiem mieć czegoś takiego. Nie, może tak, pod oko nałożę tradycyjny puder. Tutaj mam puder z Glam Shopu, więc sobie szybciutko przypudruję obszar pod okiem. Wiem, że ten puder mi się tutaj sprawdzi. No a ten jest właśnie, ten nowy z Bell jest taki silnie matujący. Nie chcę tutaj niczego takiego pod okiem.
No i bierzemy się za puder mango. Tak jak mówię, dużo mi się tutaj wysypało, jest na wierzchu, więc tak ostrożnie. No i teraz popatrzcie, jaki to daje efekt. Nałożę na razie na połowę czoła, żebyście widzieli, jaki to ma mat. No to już od razu na połowę twarzy. <laughs> Na połowę twarzy. No ale popatrzcie, czoło. Tutaj taki lśniący obszar i tu. No nieźle matuje. Może jednak pachnie mango? Chyba jednak pachnie, ale w każdym razie pachnie ślicznie i bardzo apetycznie. No jak szukacie dobrego, matującego pudru sypkiego, taniego, to muszę Wam powiedzieć, że ten już jest na tak. No ten już jest na tak. Bardzo ładnie zmatowił twarz i muszę Wam powiedzieć, że ja nie jestem jakaś tam matolubna i raczej tak trochę jak do jeża podchodzę do kosmetyków matujących, natomiast ten mat mi się podoba. Nie jest taki sztuczny, płaski, papierowy, wiecie, nieelegancki, tylko wygląda naturalnie. To takie coś jest w porządku i mile widziane. Naprawdę pięknie pachnie ten puder. Ok, mamy taki stan rzeczy. Puder odkładam, odstawiam i bierzemy się za rozświetlacz. Ciekawe, rozświetlacz Sparkling Peach. Ciekawe, czy będzie pachniał brzoskwiniowo. Mango Breeze, tak się nazywał puder. Rozświetlacz to Sparkling Peach i zaraz zobaczę. On również był zabezpieczony folijką, którą również zdjęłam. No może tak, najpierw zrobię Wam swatch. W ogóle dość ciemny jest ten rozświetlacz, zobaczcie. Coś takiego. Najpierw zrobię swatch. Może tu obok tych wszystkich. O! No to jest piękne. To jest piękny, złoty rozświetlacz, ale podkreślam złoty i to złotko widać. Gładka, piękna tafla koloru, w zasadzie tafla rozświetlenia i koloru w sumie też. <laughs> Czy on ma jakieś drobinki? Bo na pewno będziecie o to pytać, czy on ma drobinki? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Nie, raczej nie. Wygląda pięknie i daje przecudowny blask. Tylko nie wiem, czy ten kolor się każdemu spodoba, no bo jednak kolor jest taki konkretny i widoczny. Dobrze, nałóżmy to. Ja sobie użyję pędzla wachlarzykowego, bo taki będzie najdelikatniejszy, w sensie inaczej powinnam <laughs> powiedzieć. Najdelikatniej się takim pędzlem taki produkt nałoży. O! No i dobrze, próbujemy. Nabrałam naprawdę delikatnie, tak musnęłam. Popatrzmy.
Podkreślam, że to jest bardzo delikatnie. Zobaczcie, jaki to daje błysk. Troszkę za bardzo. Naprawdę staram się to robić super delikatnie. <laughs> Nawet jak na mnie. Dosłownie, wiecie, tak muskam. O, jeszcze obtrzepuję. Powiem Wam tak, jak lubicie rozświetlenie, nie ma siły. No nie ma siły, żeby Wam się ten rozświetlacz nie podobał. Po prostu daje takie glow, że z księżyca chyba widać. No zresztą, co tu dużo mówić. No może już rozprowadziłam sobie to, co miałam na pędzelku, ale to był dosłownie pyłek. No i popatrzcie, uzyskałam coś takiego. No oczywiście można sobie więcej, a jakże. O. Celowo nakładam tak dużo, żeby Wam pokazać. Popatrzcie na to. To tutaj też muszę dołożyć. <laughs> No. Rozświetlacz jest mocarny. Mam czysty pędzel do pudru i po prostu troszkę sobie to o, rozblenduję wszystko. Piękny. I powiem Wam, że nawet na policzkach to tak bardzo nie widać takiego złotka, w sensie, że inaczej. Tutaj na dłoni jest ten kolor taki bardziej żółty, ten kolor żółty tak się wybija, jest widoczny. Natomiast jak nałożyłam na policzki, no wiadomo, że tu jest jeszcze róż, jakiś tam bronzera trochę, no to troszeczkę inaczej wygląda. Może ten żółty kolor tak złagodniał. O to mi chodzi, więc jeśli nie lubicie kolorów w rozświetlaczach, to może się okazać, że on będzie całkiem ok, bo zobaczcie, w sumie na policzku teraz wygląda tak szampańsko. Jest lekko żółtawy, ale to nie jest to, co tutaj, wiecie, tak skoncentrowane silniej na dłoni, więc myślę, że jednak nie. Jednak kolor bardziej przerażający chyba jest w tym opakowaniu, w pudełku. Zobaczcie, bo tutaj to jest no taki aż brązowawy niemalże. Mam nadzieję, że kamera to uchwyci. O. Tutaj też jest widoczny, a tu kolor złagodniał. Także to jak najbardziej na plus. Ok, mamy taki stan makijażu. Normalnie teraz pomalowałabym brwi i oczy, ale ponieważ w tej nowej kolekcji nie było nic do brwi ani do oczu, no to może zrobię tak, że spsikam sobie tą mgiełką, nałożę pomadki i brwi, oczy umaluję poza kamerą, bo to nie jest temat naszego dzisiejszego filmu. Mgiełka Mojito Fixing Spray i jaką mamy tu informację? Odświeżająca mgiełka, utrwalająca makijaż. Ok. Czy też pachnie? A właśnie nie powąchałam chyba rozświetlacza. Czy ja wąchałam rozświetlacz? Tak, pachnie brzoskwiniowo, ojej. No jak pięknie. Powiem tak, rozświetlacz pachnie bardziej brzoskwiniowo, bardziej to jest wyczuwalna brzoskwinia niż w wypadku zapachu mango w pudrze. O. No a mgiełka, zrobię tak. Mgiełka chyba jest mgiełką. Takie świeże, cytrusowe. Fajnie pachnie.
I nawet nie robi kropek. No i no nie robi kropek, jakoś tak w miarę delikatnie. No może gdzieniegdzie tu mi się, o, taka większa kropelka prysnęła, ale generalnie mgiełka jest na tyle delikatna i na tyle przyjemna, że jest właśnie raczej mgiełką, a nie wiecie, kropidełkiem, więc chyba w porządku. Jest też bardzo przyjemna, no i świetnie pachnie, bo tak świeżutko. W ogóle muszę się umyć, bo się cała już zapryskałam i zabrudziłam. Muszę się tutaj dowycierać. No i bierzemy się za usta. W kolekcji są dwie pomadki, czy tak, lipstick. Lipstick mamy 01 i 02. I teraz tak, 01 nazywa się, już Wam mówię, Delicious, a 02 Yummy. Jedyneczka jest taka bardziej brązowawa, tak mi się przynajmniej wydaje. A w ogóle szminki nazywają się Blackberry Punch. Tak. Jedynka. Jedynka wygląda tak. Też przecudownie pachną. Słodziutko. Chyba podobnie jak baza. Tak mi się wydaje. Słodko, ładnie, przyjemnie. Jedyneczka. Bardzo ładna. Jeszcze trochę dodam. I mają fajną konsystencję, taką jakby lekko piankową. Tak wygląda jedyneczka na swatchu. I dwójka. Dwójka jest taka bardziej, jeszcze Wam tak obie może dla porównania pokażę. O, dwójka jest taka bardziej różowa. Jedynka, dwójka, proszę. Teraz dwójeczka. Pachnie tak samo. Dwójka jest bardziej flamingowa. Jedynka to taki brzoskwiniowy brąziak. No taki nudziak brzoskwiniowy. Natomiast dwójka jest różowo-flamingowa. <laughs> No i cóż by tu dzisiaj? Nakładałam różowy róż, to może ta dwójeczka. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale jak tutaj się maluję i tak do Was mówię, to ten teoretycznie błyszczyk tak jakby się w usta wchłonął. Słuchajcie, naprawdę mam wrażenie, że to jest bardziej olejek. On jest podpisany jako błyszczyk, transparentny błyszczyk do ust z SPF 15. Ale zachowuje się jak olejek. No w każdym razie, ale przyjemnie. <laughs> No i szminka. Bardzo ładny letni kolor. Dwójka. Na ustach, na swatchu. Proszę bardzo, prezentuje się tak. Ok. Kończę makijaż poza kamerą. Akurat troszkę mi ta szminka przyschnie, to też będę umiała Wam powiedzieć, czy ona, wiecie, jakoś mocno zasycha, czy to jest przyjemne, nieprzyjemne i tak dalej. Zaraz się w każdym razie widzimy.
To jest ten makijaż dokończony i muszę Wam powiedzieć tak, że pomadka tak całkiem mocno zastyga. Nie jest to może jakieś bardzo nieprzyjemne, bo nie tworzy się na ustach taka skorupka, natomiast jest taki moment, kiedy usta aż się tak sklejają, wiecie. Teraz to jeszcze troszkę to uczucie jest, natomiast jest dużo słabsze i no, aż takiego sklejania się nie ma. W każdym razie pomadka zastyga w taką matową, lekko klejącą się. O. Myślę, że jak jeszcze posiedzi trochę na ustach, to to klejenie będzie jeszcze mniejsze. No ale mamy mat, no więc tu już nie wiem, czy lubicie takie wykończenie, czy nie. Zresztą w opisie nawet jest podane, że to jest tak matowa pomadka. To znaczy tak, tu z przodu mamy tylko informację, że to jest szminka w płynie, natomiast z tyłu drobnym druczkiem jest informacja, że matowa pomadka w płynie, czyli mamy taki efekt. W ogóle kolor jest absolutnie przepiękny, kolor jest śliczny. No efekt to jak już lubicie. Ja chyba wolałabym coś bardziej błyszczącego, niekoniecznie lubię takie matowe usta, chociaż wygląda to elegancko, tak muszę przyznać. Ale w zasadzie mogłabym to tak zostawić, tylko przyszło mi do głowy, że jeszcze na tę matową szminkę nałożę ten błyszczyk albo olejek, <laughs> nie wiem, ale oficjalnie błyszczyk. Zobaczymy po prostu, jaki da efekt, wiecie, jedno na drugim. Mat wygląda bardzo ładnie, wygląda elegancko, no przynajmniej na ten moment. Ja podejrzewam, że jak będę jadła jakiś większy posiłek, to mi się ta szminka zje, ale to dla mnie jakby nie jest problem. Bardziej zawsze to mówię, że bardziej mi chodzi o komfort noszenia, a tutaj tu jest ok, nie ma takiej skorupki, nie ma takich, wiecie, zesztywniałych ust, tylko właśnie jeszcze trochę to klejenie, ale ono jakby słabnie. Nakładam ten błyszczyk. No i powiem tak, jeśli chodzi o odczucie na ustach, to z błyszczykiem jest lepiej, jak dla mnie bardziej komfortowo, może tak. Natomiast chyba jeśli chodzi o efekt, to bardziej mi się podobał wyjątkowo ten matowy. No teraz już nie będę tego zmywać, tak sobie pochodzę. Jak mi się zmyje, nałożę sobie znowu pomadkę i już nie będę błyszczyka dokładać. Bardziej podobała mi się jednak wersja matowa. Pomadki są bardzo ładne, mają ładne kolory. Podkreślam matowe, więc tutaj już jak chcecie. Co do błyszczyka, no tutaj jakby szału większego nie ma, bo to jest po prostu zwykły, transparentny błyszczyk, przy czym podkreślam, że w moim odczuciu bardziej on jest taki olejkowy i taki jakby pielęgnacyjny, ale oficjalnie mamy błyszczyk z SPF 15. No i teraz z rzeczy takich do makijażu twarzy. Jeśli chodzi o bazę, bardzo przyjemna, bo tak jak wspomniałam, wiele baz z Bell przetestowałam i raczej z żadną nic złego się nie dzieje, podkłady się na nich utrzymują, myślę, że tu będzie podobnie.
Bardzo przyjemna okazała się mgiełka. Przyznam, że co do mgiełki miałam takie największe wahania, czy ona, wiecie, nie będzie spryskiwaczem, ale nie, jest bardzo przyjemna i ten, wiecie, atomizer tak działa, że mamy mgiełkę na twarzy. Taką, strumień jest dość silny, a może tak, ale na twarzy ląduje Wam mgiełka, a nie kropki jakiegoś tam płynu, więc generalnie mgiełka też przyjemna. No i dwie rzeczy chyba, którym jestem najbardziej zachwycona, jeśli chodzi o Bell, to puder i rozświetlacz. Co do rozświetlacza, no jeśli jesteście srokami, to tutaj nic dodać, nic ująć. Bardzo ładny efekt daje. Kolor może wydawać się niepokojący na początku, ale jak widzicie roztarty staje się raczej taki szampański o lekko złotawym zabarwieniu. Pachnie przecudownie brzoskwinią, ale to już Wam też mówiłam. No i puder. Puder przepięknie matuje. Teraz po spryskaniu tą mgiełką powiedziałabym, że efekt jaki mam na twarzy to jest taka satyna. Satyna, przy czym tak, no tutaj się bardziej już zaczynam błyszczeć, bo porozcierałam ten rozświetlacz, więc wiadomo, ale widać to na czole. O, to jest taka satyna, wygląda jak naturalna skóra. Bardzo fajny efekt puder daje, no i również przyjemnie pachnie, tak, i czuć mango. Jakoś na początku tego zapachu nie wyczułam, wiecie, po otwarciu, ale czuć mango. A w ogóle jest jeszcze, zwróciłam na to uwagę, że jest bardzo drobniutko zmielony ten puder, no po prostu to jest taki pyłeczek. Super, świetne są te kosmetyki. Jeśli chodzi o Bell, i gdybym miała powiedzieć, co mi się najmniej z tej kolekcji podoba, to chyba te szminki, dlatego że no, one są dla mnie takie oczywiste, ja wolę szminki w sztyfcie, natomiast też nie mogę powiedzieć, że w ogóle jakoś, wiecie, nie zwróciły mojej uwagi, bo bardzo podobają mi się kolory, ale o tym już mówiłam. Wolałabym chyba, żeby były szminkami w sztyfcie, takimi tradycyjnymi. Ja się tutaj nie czepiam, bo to są takie, wiecie, osobiste preferencje. Generalnie kolory fajne, szminki same, nawet bez tego błyszczykowego kosmetyku dały fajny efekt, taki ładny, elegancki mat, więc generalnie też na tak. No i ten kosmetyk, jeśli podejdziecie do niego jak do zwykłego błyszczyka, takiego transparentnego, no to trochę słabo, bo tak jak widzieliście na początku, on po nałożeniu zaraz tak, nie wiem, w niedługim czasie w sumie, wiecie, wchłonął się w usta. Natomiast jak podejdziecie do niego jak do takiego lekkiego, letniego olejku z SPF-em, to myślę, że powinien Wam się spodobać, więc zależy jak na to patrzeć. Tak czy inaczej, generalnie bardzo fajna, taka owocowa, letnia seria. Jeśli Wam się coś spodobało, to myślę, że trzeba w te pędy do Biedronki, bo za chwilę jej nie będzie. O. No i jeszcze te kosmetyki z PAESE, te nowości, bardzo fajne, kremowe. Ja niestety żałuję, że nie udało mi się kupić rozświetlacza, ale rozświetlacz był już na różnych stronach sprawdzałam i rozświetlacz był niedostępny. Ja myślę, że on jeszcze, wiecie, się pojawi, tylko no za jakiś czas. W każdym razie i róże, i bronzer, bardzo fajne. Róże, słodziaki, ładne, żywe, letnie kolory, bardzo ładne kolory i świetnie się rozprowadziły. Podobnie bronzer, bardzo przyjemnie się rozprowadził, miękki, kremowy, o tym też Wam mówiłam. Tylko no, trzeba mieć na względzie, że jest to taki, no przynajmniej na mojej skórze dał taki chłodny kolor, taki typowo konturujący, więc no to też zależy czego używacie. Przypominam, że to jest jedynka, a róże to 0,1 i 0,2. Ok, wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się takie mini pierwsze wrażenie z udziałem <laughs> dwóch marek podobało. Dajcie znać koniecznie w komentarzu oczywiście, co odnośnie tej serii z Bell. Czy coś Wam się podoba, coś tam już żeście sobie zakupiły, zakupili i jak się oczywiście u Was sprawdza. Ok, ja się dzisiaj z Wami już żegnam. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem mówię Wam pa, pa, na razie i do zobaczenia.